Witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym naszym wejściu z Radomskiej Strefy Kibica. Jak Państwo widzą, tutaj obok mnie są goście. Zaczniemy może od kobiet. Proszę imię
Weronika.
Paulina.
i kolega.
Kuba.
Wszyscy tutaj dzisiaj są najwierniejszymi kibicami i przyszli do strefy bawić się razem z nami. Powiedzcie, dlaczego tutaj przyszliście?
Ja, żeby zobaczyć, jak grają różni piłkarze, pograć na boisku i to chyba tyle.
A co Wam się najbardziej podoba tutaj w tej strefie?
Mi boisko.
Mi również boisko.
A jak oceniacie strefę jako taką? To znaczy w sensie układ, organizację, jak to wszystko wygląda waszym zdaniem?
Myślę, że dobrze.
Ja też.
A jak będzie brat grał na boisku, będziesz go dopingować?
Tak.
Właśnie, więc tutaj niedługo się zacznie, zaczną mistrzostwa juniorów. Miejmy nadzieję, że juniorzy w przyszłości także zajmą miejsce w naszej kadrze seniorów, bo to jest nasz narybek i nadzieja naszej piłki nożnej. A my zapraszamy Państwa już niedługo na relację z meczu, kolejnego meczu Windor Cup, który odbędzie się około czternastej, a potem zaraz po nim będą komentarze i następna transmisja z kolejnego meczu tegoż pucharu. Bardzo serdecznie zapraszamy.